Witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na przepis na domowe batony białkowe, bardzo podobne do batonów Trek. Ja robię dzisiaj batony o smaku białej czekolady, więc potrzebuję odżywki białkowej o takim smaku. Potrzebuję również masła z nerkowców, jakichś suszonych owoców, ja mam morwę, płatków owsianych, ekspandowanej kaszy jaglanej i odrobiny miodu oraz trochę mleka. I zaczynam od podgrzania mleka z dodatkiem miodu i masła z nerkowców i to wszystko podgrzewam i mieszam aż do dokładnego wymieszania składników. Następnie do takiego ciepłego, ale nie gotującego się mleka dodaję odżywkę białkową, to wszystko bardzo dokładnie mieszam i dodaję pozostałe sypkie produkty, czyli płatki owsiane, ekspandowaną kaszę jaglaną i owoce suszone, u mnie to jest morwa. To wszystko wykładam do jakiegoś naczynia, najlepiej wysmarowanego olejem, żeby było nam później łatwiej te batony wyjąć. Zostawiam na pół godziny, żeby płatki owsiane wchłonęły wilgoć i później piekę w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni przez jakieś dwadzieścia minut. I batony są gotowe. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście kciukujcie. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!